Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brotato. Ostatnio mieliśmy tak, wszechstronnego i teraz czas na głośny. Plus 30% obrażeń, plus 50% wrogowie, minus 3 zbieranie na koniec fali. Głośny bohater, plus 30 obrażenia, ok. Co byśmy wzięli na sam początek? Ja tak myślę coś innego. Upiorny topór, może pójdziemy w jakąś eterykę. Obrażeń. Dystansowych, jak te obrażenia wyglądają? Czy to są dystansowe? Nie wiadomo. Dobra, weźmiemy tego. Mamy więcej wrogów, więc szybszy poziom. Jejku, jakie to jest wolne. Dlaczego to jest takie wolne, moi drodzy? No pierwszy raz obrywam tak mocno na początku fali. Ale poziom jest, to fajnie. Jeszcze zbieranie jest bardzo słabe. Co ja chciałbym? No zbieranie jest minus 3. 5% obrażeń. My i tak mamy obrażenia już mocne. Plus 2 obrażenia w walce wręcz. O, kolejny topór. Kamień. Weźmiemy. A oprócz tego mamy tak. Regeneracja punktów życia minus 1. To nie. Na razie to jest za słabe. Rękawice bokserskie. Plus 1 obrażenia w walce wręcz, plus 3 do odrzutu. Zablokujemy, idziemy kolejną falę. Dobra, mamy dwa toporki, więc jest opcja, że raz jeden będzie atakował, raz drugi. I bardzo wolni jesteśmy, mimo że on nie ma jakiejś zwolnionej statystyki szybkości. Ciężko się nim gra. Idziemy chyba na rekord w krótkim, jak najkrótszym odcinku, ale z drugiej strony ma obrażenia już tak mocne, no i ma plus 50% wrogów, pamiętajmy. I poziomu nie dostaliśmy. A nie, dostaliśmy. Prędkość ataku na pewno się przyda. Ta, prędkość ataku, fajne rzeczy. Mamy tak, rękawice bokserskie. Jakimś dziwnym trafem ten upiorny topór cały czas jest. Sztylet złodzieja też weźmiemy. Łagodny obcy plus 5% wrogowie. Wiecie co? My tych wrogów już mamy tyle. Kurczę, nie wiem. Dobra. On nam tylko... Nie, wiecie co? 5% i tak już jest za dużo. Jak na ilość tych wrogów. My za chwilę te cebularze będziemy brali i się okaże, że... Czy tam obcy, on się nazywa obcy coś tam i zaraz się okaże, że będziemy mieli plus 150% wrogów. No tak. Szybkość. Szybkość na pewno. Różnica w szybkości ataku troszeczkę teraz widać, że jest na plus. No niestety, za dużo wrogów. Z jednej strony dobrze. Szybciej poziom będzie leciał. Zbierze to czy nie zbierze? Dobra. Mamy dwa poziomy. Obrażenia.
Oczy, zasięg. Pancerz mamy minus 2. Dobra, weźmiemy znowu obrażenia, a do tego weźmiemy regenerację punktów życia. I tak, bierzemy sztylecik. Zasięg podnoszenia plus 30% i odrzut ok. Dziwne żarcie. Minus 2% szansy na unik. Czy to dziwne żarcie jest dobre? Plus 2 punkty życia odzyskanych dzięki przedmiotowi. Inżynieria. Dobra, nie bierzemy nic, ale możemy sobie przetasować. Mamy nóż. Nóż i shuriken. Nóż weźmiemy. Wiecie co? Może shuriken też weźmiemy. Weźmiemy okulary w następnym i fale. Łagodne obcy. Łagodne obcy niezły, wiadomo. Co one tak uciekają ode mnie? Ale to tylko te, a to chyba taki rodzaj przeciwnika, tak mi się wydaje. Dobra, dostaliśmy umiejętność zwiększoną. Dobra, już to idzie troszkę lepiej, nie powiem, że nie. O, skrzyneczka, świetnie. Dobra. Nie zapeszając, jest troszeczkę lepiej niż na początku. Ten nóż jakoś fajnie atakuje. Trująca maź. Plus 2 obrażenia od żywiołów. Przetworzymy, przetworzymy, wiecie co? Szczęście czy... Kurde, wysysanie życia jest dobre i szczęście też jest dobre, ale weźmiemy wysysanie życia. My już obrażenia będziemy mieli potężne. No i tak, połączymy sobie to. Ile taki zadaje? 209. Kamień 120, tu 269, nożyk 178. Weźmiemy shurikena, okulary, torba, plus 15 materiałów przy podniesieniu skrzynki, minus 1 szybkość. Szybkość jest 0. Dobra, zaryzykujemy. Mamy klucz, mamy klucz. Nożyczki nie, ale tu zablokujemy. Pięści chyba też nie. Dziwna książka. Inżynieria plus 1 za każdy posiadany na stałe 1 obrażenia od żywiołów. Mamy 0. To jest dobre. Dobre i później będziemy zbierać coś na żywioły. Wysysanie życia, walka wręcz. Ja jestem ciekaw, czy trafienia krytyczne, gdzie tu pisze, że to jest obrażenia 50% i obrażenia 100%. A ten eteryczny to nie jest jakiś na żywiołach? Chyba nie.
Dobra, dobra, dobra. Tak zostawimy, idziemy. Ładne okularki mamy. Powiem wam, robi robotę ten shuriken. My musimy mieć widocznie rzeczy, które atakują z daleka, oprócz tego. Bo to troszeczkę nam to daje przewagę. Trochę się tutaj niestety straciliśmy punkty życia, ale to sam tak wybrałem, bo powinniśmy mieć 17 już, ale to jeszcze nie ma tragedii. Zobaczymy, może dostaniemy jakieś umiejętności, to sobie wciśniemy. Shuriken mi się nie wiem czemu podoba. Ten nóż też dużo, dużo zadaje. Dobra, jeden poziom. Prędkość ataku. No i to jest fajna rzecz. Prędkość ataku. Obrażenia od żywiołów. Wiem, że powinniśmy mieć... dać na plus. Ale to sobie jeszcze nadrobimy. Klucz. Ile kto nam tutaj zadaje? Nic. Podczas ostatniej fali zadano 245, 247, 217, 300, 296. Dobra, ja to przetworzę, to kupię. Dziwna książka, zablokujemy to. To też kupimy. Zobaczymy, co tu przyjdzie. Kusza, siekacz, paralizator. To są chyba trafienia od żywiołów. Paralizator bym wziął za coś. Zobaczymy w następnej rundzie, czy na przykład ten klucz dobrze zrobiliśmy, bo on nam daje tak. Laserową. O, nawet fajnie strzela ta laserowa. Pięknie, poziom jest. Ja tak się troszeczkę na te toporki nastawiłem, ale czy ja wiem, czy one tak dużo zadają. Zobaczymy, ile zadają toporki, które są o ten jeden poziom wyżej. Na razie spoko. Pięknie. Dwa poziomy. Dwa poziomy. I teraz tak. Regeneracja punktów życia. Nogi i płuca by były dobre, ale weźmiemy to, bo jest fioletowe. Szczęście, zasięg. Myślę, że szczęście weźmiemy. Nawóz. Plus 8 zbieranie. Obrażenia w walce wręcz. Mamy 3. O, drzewko. To możemy kupić. I zobaczymy tak. 298, 345. To ten upiorny topór jakoś nie robi. 513 shuriken, to zostawiamy. 328. To tak sobie. 212.
Wiecie co, ja przetworzę, weźmiemy paralizator, sprawdzimy. Nawóz, zbieranie plus 8 minus, dobra, to też możemy. To też możemy wziąć, dobra. Książka oczywiście, inżynieria, nożyczki, śrubokręt, nie. Drzewa giną po jednym trafieniu, zablokujemy. I teraz zobaczymy, jak ten paralizator będzie wyglądał. Ja wiem, że mamy obrażenia od żywiołów na minusie, ale plan jest taki, żeby zbierać. Musimy robić obrażenia od żywiołów na plus. Szybkość też. Dobra, wzmocnił nam triceps, czyli obrażenia mamy wzmocnione. No i szybkość, przede wszystkim szybkość, bo traciliśmy dużo szybkości. Więc zobaczymy. Dużo rzeczy jest fajnych, tylko ciężko tam będzie dojść, żeby nie zginąć. Dobra. Większa ilość wrogów może jest dobra, wiecie, jak dobrze idzie. O kurde, ile tego tutaj jest. Przejdziemy przez to, nie ginąc? Udało się. Musimy to wziąć, ale ryzyko, ryzyko, ryzyko. Dobra. Koniczyna. Wysysanie życia. Szczęście plus 20. Dobra, bierzemy. I teraz mamy tak. Zasięg pancerz, szybkość. Wieżyczka zapalająca. Bierzemy. Koszulkę możemy. Obrażenia od żywiołów znowu minus 1. Wszystko, wszystko. Nie byłem pewny, ale weźmiemy. I zobaczymy, jak ten paralizator. 355. 693. 600. 955. W końcu ten topór coś robi. 700. No to tak, wiecie, nie ma źle. Ostry pocisk. To nie. Ogród. Umieszcza na mapie ogród, który tworzy owoc co 15 sekund. To się przyda. O, kieszonkowa fabryka. Dobra sprawa. Z tym, że wiecie, musimy przeżyć. Dobrze, że wzięliśmy szybkość, bo one są dosyć szybkie. Mamy te owoce i bardzo mało życia mamy. Ja już powinienem mieć na tej fali no, z 30-40 punktów życia, no ale wiadomo, były teoretycznie lepsze rzeczy do wzięcia. Ja też nie będę jakoś mega ryzykował i wchodził w nie wiadomo co. Szkoda, że tych owoców nie zbieram, jak przechodzę koło nich. Mamy szansę na unik też w miarę, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam, wysoką. Za chwilę będziemy mieli za zabicie drzewka wieżyczka. No i to nam da dużo. Popatrzcie. O Jezu, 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 Jezu. No to fajnie. No, tak jak mówiłem, że to będzie dosyć szybkie. Aj, za dużo ten. Błąd popełniłem, patrząc na statystyki. Regenerację mieliśmy spoko punktów życia, bo już mieliśmy siódemkę. Obrażenia dystansowe od żywiołów byśmy to nadrobili. Obrażenia ogólnie mieliśmy potężne. Zbieranie minus 13. To byśmy też nadrobili. Dobra, moi drodzy, króciutki odcinek, no ale czasem tak jest, więc dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczyska.